Dzień dobry Państwu, Paweł Puzio, Wtorek na dzielni. Jak wtorek na dzielni, to jest ze mną pan dyrektor Malec.
Tak jest. Witamy.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj jesteśmy w dzielnicy Hajdów-Zadębie. Stoimy na bardzo newralgicznym skrzyżowaniu, które niebawem trafi do remontu. Ale zanim to się stanie, trzeba zrobić plany.
No tak, nie tylko skrzyżowaniu, ale w ogóle cały tutaj wokół tego skrzyżowania układ drogowy. Mówimy tu w szczególności o ulicy Turystycznej. Właściwie od tego miejsca, od skrzyżowania do granicy miasta. Mówimy tutaj o obiektach mostowych. Pamiętajmy, że tutaj mamy dwa mosty nad Bystrzycą.
Dwa mosty. Zdegradowane.
I z drugiej strony zdegradowane, i z drugiej strony na wschód, mniej więcej na wysokości ulicy Frezerów, tam się skończy ta inwestycja. I tak jak pan redaktor powiedział, żeby coś zrobić, najpierw trzeba zaplanować. Jesteśmy już w głębokiej fazie projektowania, czyli mamy już wykonawcę, mamy już koncepcję, po prostu się już ta ulica projektuje. Zakres, no, encyklopedyczna przebudowa tego całego ciągu. Także wszystkie sieci podziemne, oświetlenie, chodniki, ścieżki rowerowe, zatoki przystankowe z przystankami, no i oczywiście cały układ jezdy na tych ciągach, no i najważniejsze te obiekty mostowe. Dokumentację planujemy mieć, czy jest zakontraktowania na wiosnę przyszłego roku. No i przystępujemy wtedy do szukania źródeł finansowania tej inwestycji. Przypominam, że to jest jedna z ostatnich inwestycji takich tak dużych. No niestety też pewnie zapowiadają się tutaj utrudnienia, ale to już jedna z ostatnich tych głównych takich ciągów drogowych do Lublina. No jeszcze Unii Lubelska, która już wiemy za chwilę będzie się, rozpoczną się prace drogowe. Tutaj projektujemy, szukamy inwestycji. Jedna z ostatnich takich dużych inwestycji w Lublinie, która nawiasem mówiąc domyka ten układ zarówno dla Lublina, bo Turystyczna, powiedzmy sobie szczerze, to nie jest tylko dzielnicowa ulica, to jest wylotówka z Lublina i to jest ważna ulica dla całego Lublina.
Tak, w kierunku czyli ruchliwa.
Natomiast jeżeli chodzi o dzielnicę Hajdów-Zadębie, to jest tak naprawdę dopełnienie tego układu drogowego, którego żeśmy zrobili, czyli Mełgiewska, Metalurgiczna, pamiętacie Państwo, przy oddaniu Eski, tutaj żeśmy te ciągi wyremontowali.
Tak.
No i Kasprowicza, co prawda troszeczkę niższej kategorii ulica, ale też tam jesteśmy. W tamtym...
Ale jeszcze jedno, zanim zaczniemy mówić o innych inwestycjach, czy koncepcja tych ulic się zmieni? Na przykład ulicy Turystycznej, czy ona będzie poszerzona, czy będzie jednopasmowa, dwupasmowa, czy to pozostanie tak jak w tym momencie, że są lewoskręty i szeroka jezdnia?
Tak, generalnie trzymamy się traktu. Natomiast oczywiście ta geometria tej ulicy Troszkę się zmieni, tam trzeba będzie trochę poszerzyć, że tak powiem, pas drogowy. Powstaną nowe zespoły przystankowe, zdaje się przy ulicy Zawieprzyckiej chociażby. No, trzeba zmieścić ścieżkę rowerową, uwzględnić wszystkich tutaj tych interesariuszy tej drogi, ale generalnie to będzie po trakcie. Oczywiście szanujemy zieleń jak najniższym kosztem zieleni w pasie drogowym.
Dzielnica Hajdów-Zadębie to, nie ukrywajmy, dzielnica przemysłowa, najeżona dużą liczbą zakładów przemysłowych, oczyszczalnia ścieków. Jakie pomniejsze inwestycje zostały wykonane w tej dzielnicy już?
To prawda, to dzielnica taka industrialna, usługowa, natomiast też mieszkają tutaj ludzie. Co prawda na dzielnicy nie jest to największa liczebnie dzielnica, około 3000 mieszkańców z tej dzielnicy.
No właśnie.
No ale ulica Kasprowicza, właśnie o niej zacząłem mówić w tamtym roku, żeśmy dużą część wyremontowali, doświetliliśmy na przykład przejście piesze przy tej szkole podstawowej. Nie zapominamy też, i to akurat będzie już planowane w tym roku, jest tam taka diaspora blisko węzła, takie ulice jak Dojazdowa, jak Dziubińskiej. Na Dojazdowej pojawiło się w tamtym roku oświetlenie. W tym roku Rada Dzielnicy, czyli rezerwa celowa, przeznaczyła chociażby taki sięgacz ulicy Biskupińskiej. Tam pojawi się nakładeczka, czyli popularnie zwana dywanikiem asfaltowym. Na pewno się mieszkańcy tych ulic ucieszą. Czy chociażby ulica Łuszczowska, tam w tym roku pojawi się oświetlenie, to są nasze plany. Ale oczywiście nie zapominamy o tych uliczkach, to zabudowa jednorodzinna jak Biskupie, Bławatkowa, tam cały czas jesteśmy, drogowcy są, w zimie odśnieżają, naprawiają drogi, no i staramy się, że tak powiem, tych ludzi bardziej tutaj skomunikować, chociażby będziemy próbować w tamtym rejonie puszczać komunikację miejską.
No cóż, pewnie mieszkańcy czekają na inwestycje, bo mimo że jest to dzielnica przemysłowa, to jednak ludzie tu mieszkają.
Tak jeszcze, jeżeli można, bo panie redaktorze, myślę, że ważna informacja dla mieszkańców. Projektujemy również na dzielnicy kluczową pętlę. Dzisiaj taką rolę takiej pętli dzielnicowej, nazwijmy to, jest pętla na Zadębiu. Natomiast już projektuje się i właściwie to już tylko nas kilka miesięcy dzieli od tego, że projekt został oddany. Projektujemy bliżej tego węzła Przyleskiej, czyli od dzisiejszej pętli na Zadębiu, jakiś kilometr w kierunku wschodnim. Projektowana jest już pętla z prawdziwego zdarzenia dla dzielnicy, ładowarki, po prostu zaplecze dla kierowców, no i oczywiście cała infrastruktura pasażerska. Także na pewno godnie ta pętla zastąpi ku uciesze mieszkańców Hajdowa Zadębia.
Dziękuję serdecznie, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu za uwagę. Paweł Puzio, Wtorek na dzielni. A gdybyście mieli uwagi, to pod tym adresem prosimy o korespondencję.